Przed nami czwarta niedziela Adwentu. Ewangelia przedstawia nam szczególną postać, bo świętego Józefa. Święty Józef praktycznie nic nie wypowiedział, ani jednego słowa na kartach Pisma Świętego. Jednak jest postacią wyjątkową. To właśnie Pan Bóg wybrał go, aby był ziemskim opiekunem Jezusa Chrystusa. Człowiek o niezwykłym charakterze, pracowitości, otwartości. To właśnie on uczył Jezusa tego wszystkiego, co wiąże się z pracą, odpowiedzialnością, wychowywał go, miał na niego ogromny wpływ. To właśnie Józef przedstawia go jako swojego syna i nadaje mu imię Jezus. Józef jest przykładem i patronem ludzkiej pracowitości, otwartości, wsłuchiwania się, delikatności wobec wielu różnych sytuacji. Przed nami czas rodzinnych spotkań. Podejmujmy wysiłek, by budować te najpiękniejsze relacje rodzinne poprzez rozmowy, miłość, śpiewanie kolęd. Niech to będzie czas wzajemnej miłości i dobra z racji przyjścia na świat Chrystusa.